Tunel wydłuża się z dnia na dzień, teraz ma już pół kilometra. Prace trwają nie tylko pod ziemią, ale również na powierzchni. Tam powstają 3 przystanki, na których będą zatrzymywać się pociągi przejeżdżające tunelem. Zaraz zobaczymy, jak idzie ich budowa. To jest Łódź po kolei. Zaczynamy!
W ciągu doby wiercimy około 10 metrów tunelu. Taki był nasz cel, żeby po przekroczeniu Aleja Włókniarzy te 10 metrów osiągnąć. W tej chwili zmierzamy do tego, żeby przekroczyć te 10 metrów na dobę. Także mam nadzieję, że dobrniemy z małą tarczą do komory odolanowskiej. Będziemy ją odwracać i będziemy wiercić następny tunel, bo takich tuneli o średnicy 8,70 mamy 4. Budowa tunelu to jest tylko część naszego zadania. Po wybudowaniu tunelu będziemy się zajmować budową linii kolejowej.
Przystanku Koziny początkowo w planach nie było, jednak po wielu miesiącach analiz okazało się, że jego budowa będzie możliwa. To już pewne, pociągi będą zatrzymywać się u zbiegu Alei Włókniarzy i ulicy Drewnowskiej.
Trwa praca nad koncepcją tego przystanku. Mówię o pracach projektowych, którą musimy przedstawić zamawiającemu i ją zatwierdzić. Przygotowaliśmy też materiały do decyzji środowiskowej, bo musimy na ten przystanek uzyskać decyzję środowiskową. W terenie trwają roboty związane z budową tej części, która jakby jest tożsama, czy to jeżeli chodzi o komorę odgałęźną, jak i o przystanek, bo część tej komory odgałęźnej będzie wybudowana właśnie w ramach tego przystanku i ona zostanie przekształcona, ta część, na przystanek Koziny.
Cieszmy się z tego, bo to naprawdę spowoduje, że będziemy mogli w Łodzi zupełnie inaczej funkcjonować i będziemy mogli inaczej korzystać z transportu miejskiego, bo metro się wpisze w transport miejski. Mam nadzieję, że służby miejskie oczywiście to zrobią, dostosują także kwestie transportu, połączenia z tymi stacjami i tak dalej.
Pamiętajmy, że ten przystanek będzie tak zwany trzypoziomowy, bo na -1 będzie to ciąg komunikacyjny, na -2 będzie linia w kierunku Łodzi Kaliskiej, na -3 w kierunku Łodzi Fabrycznej. To wszystko powoduje, że po prostu ten przystanek naprawdę będzie okazałą inwestycją służącą mieszkańcom Łodzi.
W momencie, w którym zapadła decyzja o tym, że ten trzeci przystanek powstanie, ja nie miałem żadnych wątpliwości, żeby znaleźć środki na ten cel. Myśmy się mierzyli z problemami natury technicznej, bo decyzja polityczna była, finansowanie było zagwarantowane. Myśmy szukali rozwiązania.
Każdy, kto ostatnio przejeżdżał przez centrum Łodzi, wie, że powstają również przystanki Polesie i Śródmieście.
W tej chwili trwają bardzo zaawansowane prace, jeżeli chodzi o budowę przystanku Polesie. Tam toczą się prace przy ścianach szczelinowych, które stanowią właśnie obudowę przystanku i praktycznie niedługo te prace zostaną zakończone. Rozpoczynamy pracę przy przystanku Śródmieście, prawda? I tam w tej chwili trwają roboty zmierzające do tego, żeby usunąć kolizję w rejonie ulicy Wólczańskiej.
Czeka nas wykonanie murków ścian szczelinowych. Zaczęliśmy już tą pracę, natrafiliśmy na pewnego rodzaju kolizję. Następnie w pewnym momencie, gdy będziemy mieli już wykonany pewien front murków prowadzących, wprowadzamy na budowę ciężkie maszyny i będziemy wykonywać ściany szczelinowe. Następnie będziemy prowadzić wykop, abyśmy mogli wykonać strop poziomu 0 i tak naprawdę częściowo ten teren już udostępnić do komunikacji. Płyta fundamentowa znajduje się na 26 metrach poniżej poziomu terenu, natomiast perony znajdują się na około 20 metrach. Budynki, które mamy tutaj w otoczeniu, są budynkami dosyć starymi, w różnym stanie technicznym, zazwyczaj średnim bądź słabym. Część z budynków musieliśmy wzmocnić grunt pod nimi, znajdujący się pod fundamentami tych budynków, aby w trakcie drążenia ścian szczelinowych te budynki nie doznały uszkodzeń. Ten przystanek jest najbardziej złożonym budynkiem, jaki musimy postawić, czy obiektem podziemnym. Wymaga od nas bardzo dużo pracy przy projektowaniu. Musimy utrzymać ruch w relacji północ-południe. W tym momencie zamknęliśmy ulicę Wólczańską, przerzuciliśmy cały ruch na ulicę Kościuszki Zachodnia. Następnie w kolejnych etapach będziemy musieli zamknąć to duże skrzyżowanie Kościuszki Zachodnia, przerzucić cały ruch na ulicę Wólczańską, przez co musimy wykonać strop poziomu 0, wszystkie warstwy drogowe, wcześniej oczywiście ściany szczelinowe i udrożnić ulicę Wólczańską.
Najtrudniejszym zadaniem będzie utrzymanie relacji północ-południe torowiska tramwajowego. Będzie od nas wymagało dużo pracy, a także dużo planowania. Tak jak mieszkańcy bardzo chcieli i miasto, torowisko musi być cały czas funkcjonujące, więc będziemy musieli budować tory tymczasowe i przekładać ruch z jednej strony na drugą stronę istniejącego torowiska.
Wszystkie najciekawsze informacje dotyczące budowy tunelu znajdą Państwo w programie Łódź po kolei. Do zobaczenia!